Dobry wieczór. Z tej strony Volpe. Miło mi was widzieć, misiaczki, pysiaczki. Tak jest, witam Walecznego Lwa, witam Poprawną Matematykę, witam Tomasza, hej. Witam na kolejnym streamie z Ghost of Tsushima, gdzie zaczynamy nowy region, a tak naprawdę wracamy do starego, bo pojawiło się tutaj raz, dwa, trzy, cztery nowe farmy, które wymagają wyczyszczenia, więc pojedziemy je wyczyścić. One wcześniej były jako neutralne terytorium i teraz, jak rozumiem, nagle zostały przejęte przez Mongołów. Nie wiem do końca, jak to działa, ale niech będzie. Mo- może tak działać. A ty mi coś powiesz? Co mam u was?
叫 び声が。どうかお助けください。
叫び声。何があった？
まず太鼓の音と経が聞こえたんです。見に行ってみたら集落の連中が狂ってて、悪夢にうなされてるかのように叫ぶんです。
もしや蒙古の術か。場所は？
赤島の集落です。死人の浜の近く。
調べてみよう。
お気をつけください。
Okej. A, to jest dodatek. Dobra, moi drodzy, tutaj jest dodatek. Także dodatku nie będziemy zaczy- zaczynać. Ale tutaj już odblokowaliśmy możliwość zagrania w dodatek, także to nie teraz. Dodatek zagramy po przejściu całej podstawki. Raczej będziemy go grać od razu po... Od razu po... Em, po, po podstawce. Nie będziemy robić przerwy, myślę. Chociaż zobaczymy. Chyba że dzisiaj, chyba że będę miał jakoś bardzo, bardzo dość tej gry, ale wątpię. Raczej wątpię, bo póki co jest dość przyjemnie. No. Co tam, co tam? Jak tam wam weekendzik minął? Bo się w sumie nie słyszeliśmy wczoraj. Teraz mam nadzieję, że znowu będę miał trochę więcej czasu i że wrócą codzienne streamki. Ale zobaczymy, bo to wiadomo. Może u mnie zawsze nastawienie paść albo humor. Eee, dobra, musimy ocalić jeńców. To jest nasz cel. Okej. Nie musimy nawet zabijać tych Mongołów. Znaczy ja to zrobię. Dlaczego dopiero teraz? Czy Mongołowie jakby z opóźnieniem z opóźnieniem zajęli to miejsce, czy o co chodzi? O co chodzi? Kurde. Aha, na górze gość tutaj lata.
Нэг юм харсан да. Тийм бол яах вэ?
Nie ma innej.
Poczekam. <clears throat> Fajnie, że przeczytałeś książkę, Tomasz. Dobra robota, ja nie! Cholera. Ale wczoraj skończyłem grę. Wczoraj przyjechała do mnie Nikola i skończyliśmy grę. Eee...
殺されるだけです。
Aha, to dalej jest ryzykowne. Dobra, a jak załatwię tego gostka? A, to teraz zaczął się nagle drzeć. Okej, czyli teraz. Rozumiem.
逃がしてやる。
金田の木に討ち入ったお方ですね。志村様の恩人だ。
Wolne za, zajebiście.
生涯忘れません。
Nice.
安全なところへ。
Brawo.
抜かれてないぞ。
<clears throat> Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że moim pięknym lisom minął dobrze czas. Tutaj już raczej nic nie ma, więc ja tutaj, wiecie, wszystkie znajdźki tutaj sobie wyczyściliśmy w tym obszarze. Więc nie muszę się o to stricte martwić, ale... O, mo- mogłem haczora tutaj sobie zrobić, okej. To było całkiem spoko. Nawet bym się trochę pobił z nimi. Mhm. Ale zajebiście się pobiłeś, Volpe. Rzucenie tej, bo- tej bomby dymnej to był absolutny przypadek. Zmisowałem klawisz.
待たせてし ま
Ale dobrze wyszło. <laughs> Wyszło zarąbiście.
このご恩は忘れません。
う。道中気をつけよ。
Dobra. No i gdzieś tu powinna być jeszcze jedna osóbka gdzieś. Chyba w tamtą stronę bardziej. Czy nie? Tu widzę jeszcze jeden taki większy budynek na tej farmie. A mówię, trochę bezsensowne. Nie podoba mi się ten plan, że... Może to jest jakoś sensownie w grze wyjaśnione, a nie jestem pewien, ale nie podoba mi się ten plan, że skończyliśmy region i w zasadzie... Znaczy no, dobra, czy to jest aż tak... Dobra, w zasadzie to w sumie chyba, chyba mam to jednak gdzieś. <laughs>
まずは奴らを。
O, zobaczył ciało. Któreś. Dobra, on już se gra dla nikogo, więc... Witam.
動くな。
はあ、来てくださったんですね。
さあ、早く逃げよ
Dbaj o siebie. Garnier. No i co teraz? A, koniec. Pięknie. Dzisiaj mam, słuchajcie, gamingowy mood, także może dzisiaj sobie coś pogramy. Trochę więcej. Taki, taki mam plan. Taki mam plan. Zwłaszcza, że weekend, a teraz dużo pracy mi się szykuje nawet. No, tak w miarę. No dobra, poniedziałek jest trudny, mam takie wrażenie. Jutrzejszy dzień jest dla mnie bardzo ciężki w pracy i mam bardzo dużo pracy jutro. Więc będzie ciężko, ale potem powinno być ok, potem powinno być lepiej. Tutaj coś jest, ale to jest chyba bajarz po prostu. Czy ty, czy ty jesteś bajarz, czy ty jesteś co, kto, coś innego? A, śmiech bandytów. To jest misja. Wow.
もしお話がございます。
う。蒙古ならば去ったぞ。
蒙古ではなく、賊の一味が小茂田を荒らし回っているのです。私の家族も皆殺しに、ひどいありさまで。
俺が仇を討って進ぜよう。どこで殺されたのだ。
我が家です。ここから北の川沿い。
そこから足跡を追ってみる。お主の名は。
咲と申します。
家族の無念、必ずや晴らそう。
Dobra, pomszczę ich. Musi być jakaś sprawiedliwość, słuchajcie. Okay. Na szczęście, dzięki naszej eksploracji nie musimy teraz iść bardzo daleko na północ. No bo w miarę wiemy, gdzie iść. Strasznie mi gorąco w pokoju, zaraz chyba otworzę okno.
あれが先の家、中の様子は。
Nic tu nie ma. A jest rodzina.
賊と戦ったのか。
Chyba zabił kogoś.
体、家を漁ったか。この地が記されておる。これは、ようやくお前と夫婦になれるだと。行きずりの殺しではない。中は十分。次は外だ。主を守ろうとしたようだ。
Hmm. Tutaj? O, tutaj coś jest.
多くの足跡が街道へ。
Dobra, idziemy za tymi bandytami. Tak.